Tu są pioruny. Tak, tutaj mają. Szybko. Tak, są. Dobra. Dobra. Kurde, szczelił we mnie. One we mnie strzelają. Hamowy. Nie ma, jest. Ominęło mnie. Jeszcze będą tutaj? Nie, tu nie ma nic. Hmm, lawa. Ej, a ta lawa mnie niszczy?
Nie, to jest tylko woda. Normalna.
<gasps> Nie. Kurde, po mnie już będzie zaraz. Nie, ja już ledwo tam siedzę. Przewróćcie ten statek. Bo się tam położyłam i leżę. Trochę do góry poszło. Nie, dobra. Tak, patrz, jak już statek mi się wyniszczył.
Dużo dostaniesz hajsu.
Kurde, co tu będzie? A już daleko jestem. O! To zły był poziom. Nie! Nie. Przegrałam. pięćdziesiąt trzy tylko. To mało strasznie. Zbierać na, na ten, czy nie?
Zbieraj!